Szukasz sprawdzonych FIFA Coins? Najlepszą ofertę znajdziesz na supercoinsy.pl. Z kodem ADRYAN dostaniesz 5% zniżki. Kupując coinsy podczas nowej promocji masz szansę na wygranie punktów, które można będzie wymienić na coinsy do FIFA 22. Szczegóły promocji w opisie. Polecam. Siemanko, z tej strony Adryan i witam Was w jednym z ostatnich, jeżeli nawet nie ostatnim odcinku związanym z FIFA 21 na moim kanale. I dzisiaj zobaczycie najlepsze momenty z openingu z ostatniego streama. No i moi drodzy, będą m.in. rozbudowy 85 plus razy 10, masa tych rozbudów. Oprócz tego jeszcze paczka 92 plus razy 10 na moim głównym koncie i na moim koncie pobocznym. No a do tego jeszcze player pick z ofensywną ikoną Optimus Prime 93 plus na moim koncie pobocznym. No a ostatnio z tego player picka na tym właśnie koncie trafiliśmy sobie Ronaldo Nazario 97. Co trafiliśmy dzisiaj? No to zobaczycie, no ale moi drodzy, jeszcze oprócz tych wszystkich rzeczy zobaczycie przepotężny traf, bo trafiłem sobie kartę wartą kilka milionów monet. Mimo tego, że mamy koniec gry, ten zawodnik nadal na rynku kosztuje kilka milionów, także jak widzicie działo się, także odcinek jest warty oglądania do końca. Zostawcie tutaj oczywiście jeszcze łapkę w górę. Tak, na koniec FIFA 21, fajnie było, jakbyście zostawili tego lajka pod filmem, no i oprócz tego jeszcze oczywiście subskrybujcie kanał, klikając taki sam przycisk jak ten, tylko że tam na dole, koniecznie z dzwoneczkiem, by nie przegapiać filmów i streamów już z FIFA 22, no bo te już niedługo. Także co, moi drodzy, teraz już bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Sponsorem kanału jest Superbet, legalny bookmacher ze specjalną ofertą dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. No i okej, moi drodzy, na początek polecimy sobie, że tak powiem, z grubej rury, bo zaczniemy sobie od tego mojego przepotężnego trafu, o którym wspominałem. Karta warta kilka milionów monet, trafiona przeze mnie w player picku, zwykłym player picku z ikoną Optimus jeszcze przed streamem, z którego materiały zobaczycie za chwilę. Szczęście na tym koncie w pikach z ikoną Optimus jest niesamowite, jak widzicie tutaj trafiony Paolo Maldini, legenda AC Milanu. No i teraz mam w sumie zagwozdkę, czy na tym koncie grać Maldinim w pierwszym składzie, czy może Varanem Totsem, czy Ederem Militao Fof. Jakbyście mieli taką trójkę do wyboru, to jaką dwójkę wybralibyście do swojego składu? Dajcie znać w komentarzu. No a tymczasem lecimy już z dalszą częścią odcinka. No to co? Przepalamy sobie ten skład. No i moi drodzy, otwieramy kolejną paczkę 10 piłkarzy 85+ i takich paczek będziemy otwierać dużo, co za chwilę zresztą zobaczycie, bo pewnie zrobimy sobie jeszcze z 4 takie rozbudowy na spokojnie. Potem przejdziemy na moje poboczne konto, gdzie gram w tym tygodniu FUT Champions i tam sobie otworzymy jeszcze paczkę 10 razy 92 plus i pika z ikoną ofensywną 93 plus. Także co, zaczynamy na Tesowi eSports od tych paczuszek właśnie tego typu. Jak wiemy, drop bardzo dobry tutaj teoretycznie mamy. Zobaczmy, jaka karta to nam się wyświetli jako pierwsza. Przypominam, że nie znaczy, że to będzie najlepsza karta w całej paczce. Tutaj mamy Keylora Navasa 94, ale spokojnie, spokojnie. Tutaj może być jeszcze w środku dużo różnych różności i ciekawości.
Także uwaga, uwaga, co jeszcze mamy? Paczka bez historii. Jeżeli chodzi o takie turbo wysokie overale, no to jest Navas, Nani, Locatelli i Phillips. A reszta no to też nie są karty, które robią wrażenie. Nie oszukujmy się, każda z tych kart jest po prostu idealna do jednego. Do przepałki w kolejnym SBC i zero duplikatów, co ciekawe. I cyk, poszło. Druga rozbudowa 85+ na dziś. Miejmy nadzieję, że będzie nieco lepiej niż w tej poprzedniej. Zobaczmy, jaka będzie ta pierwsza karta, jaką zobaczymy. Oj, to jest Toty, więc już to będzie coś innego. Portugalia? Okej, to jest Bruno i tak jest świetnie. Już myślałem, że będzie Toty Cristiano. I jeszcze kto w tej parce oprócz Bruno? No w sumie <laughs> bez szału te overale oprócz Bruno nam dało, ale dobra, fajnie, ja jestem zadowolony. Teraz paczka numer 3 leci. Dobra, i znowu Toty, lol. Hiszpania, SO, Sergio Ramos, witam serdecznie. Dwie karty Toty trafione, moi drodzy, w 2 minuty. Bardzo łatwo się to robi, szczególnie jak mamy wrzesień i te paczki do otwierania. Oprócz Ramosa Toty mamy jeszcze dwa duplikaty overalli 96, czyli w sumie spoko paczka. Myślę, że win z tej paczuszki. Kolejna paczka 10 razy 85+, w której trafimy co? Może trzeci toty z rzędu, to by było dość ciekawe. W sumie zawsze na początku leci Tots, no tym razem znowu wracamy do tej normy. No znowu mamy Totsa. I to będzie Harvey Barnes, no ale ja mam nadzieję, że w tej paczce oprócz Harvey'ego to będzie jeszcze jakiś koks totalny. O, Roberto Firmino 99 w duplikacie. Wow! Co w kolejnej potężnej rozbudowie, 10 razy 85+. No jakby bez zaskoczenia, to się pierwszy wyświetli i to jest Haaland, więc skipnijmy sobie to, bez sensu, żeby dalej sztucznie budować napięcie, którego i tak nie ma. No i nic nam nie wyleciało z tego, słaba ta paczka w sumie. W sensie 3, 9 piątki, no nie, niby okej, pod przepałkę, no ale co z tego. Go, kolejna paczka. A tutaj mamy Totsa. Robercik! Robercik Polskę zbaw. Witam serdecznie. Polaka rodaka, najlepszego piłkarza świata, kandydata do złotej piłki. Kto oprócz Robercika jeszcze? To fajna paczka, ty, Paredes. Paredes do pierwszego składu chyba, wiecie. No to 10 rzadkich piłkarzy 8-5 plus znowu. I pyk, kolejny Toty, co? No nie, będzie Tots znowu, bez zaskoczenia. No nie, no znowu on, Navas, naprawdę. Ta Kostaryka jeszcze tak psuje zabawę, totalnie już wiadomo od razu, kto to jest. O, Jordi Alba 9-7, ty, dobra, nie no, spoko paczka nawet. Kolejna, widzowie, nie zatrzymujemy się. Już chyba 100 zawodników 85 plus dzisiaj otworzyliśmy. Tak szczerze nie wiem, która to już ta paczka. Ale jedziemy z tym dalej. Ha, dla odmiany nam leci znowu kolega z Kostaryki. Nie no, to już przesada trochę z tym Navasem. Ile można? No oczywiście Locatelli, 5000 duplikatów. No i co? Będzie coś innego niż Tots na pierwszej pozycji? Oczywiście, że nie. Chociaż nie Kostaryka, no proszę. U, Belgia. SN i to jest Dries Mertens. No dobra, a oprócz niego? Kto jeszcze? Summer Stars? Coś tego?
Jakiś? No jest oczywiście Locatelli, jak żeby inaczej. Jest Jimmy Wijnaldum, no znowu kolejna taka paczka bez historii. I finito, w końcu mamy gotowe SBC 92 plus razy 10. Trochę się z tym namęczyliśmy, żeby tutaj zgranie zrobić przede wszystkim, ale summa summarum jest, także przepalamy to i idziemy to otwierać. No to, moi drodzy, jest największa paczka, jaką przyszło mi otworzyć w tej Fifie chyba. Wiadomo, były paczki jakieś 25 razy 80, na przykład 3 plus, czy coś w tym stylu za słapy, no ale to jest prawdziwa potęga. Zobaczmy, co nam z tego wyleci. Co by nie wyleciało, no to nie będę jakiś tam zawiedziony, nie? Wiadomo, ciężko, żeby w tej chwili trafić w tym momencie coś, co będzie prawdziwą petardą. No my trafiamy Mohameda Salaha 96. To jest na pewno ciekawa karta. A co oprócz Egipcjanina? No, takie o karty, nie? Nic specjalnego, nie? Nic specjalnego. Taka nijaka paczka po prostu. No i okej, moi drodzy, zanim przejdziemy sobie do dalszej części odcinka, no to jeszcze kilka słów o piłce nożnej, a mianowicie o moim kuponie na mecze na ten weekend. No i na moim kuponiku po pierwsze znajduje się spotkanie FC Köln z Lipskiem i tutaj stawiam sobie na zwycięstwo gości. Lipsk co prawda ostatnio nie najlepiej poradził sobie z Bayernem, ale myślę, że z FC Köln właśnie teraz jest idealna okazja do tego, żeby się odbić i powrócić na zwycięską ścieżkę. Natomiast jeżeli chodzi o drugie spotkanie, no to tutaj mecz Walencji z Realem Madryt. No i tutaj wydaje mi się, że królewscy powinni to spotkanie wygrać. No i nie ukrywam też moją pewność co do tego, podbudowuję fakt, że jestem kibicem Realu, więc ja sobie ten Real na kupon dorzucę. Także taka jest moja propozycja kuponu, a jeżeli wy jesteście pełnoletni i chcielibyście spróbować swoich sił na Superbecie, no to możecie to zrobić, moi drodzy, rejestrując się z linku podanego w opisie i podając kod Adryan20 dostaniecie freebet do 20 zł. Oprócz tego przy minimalnej wpłacie 50 zł na stronę, a oprócz tego, moi drodzy, będziecie mogli skorzystać jeszcze z innych bonusów wynikających z oferty powitalnej Superbetu, między innymi z tygodnia bez ryzyka. Więcej informacji macie w opisie filmu, także pełnoletnie zainteresowane osoby odsyłam właśnie tam. No a tymczasem lecimy już z dalszą częścią odcinka. Także moi drodzy, jako że ostatnio tutaj wyleciał nam Ronaldo Nazario 97, no to będę chciał kontynuować naszą dobrą passę na tym koncie i znowu trafić jakiegoś potężnego pika z ikoną. Dlatego też ukończyliśmy sobie kolejne SBC z ofensywną ikoną Optimus 93+. Jeden z pięciu oczywiście do wyboru. Mam nadzieję, że nie będzie duplikatu Nazario, bo to by troszeczkę bolało. Ale zanim ta ikona, to jeszcze otwieramy sobie zwykłą ikonkę. Także go, najpierw ta ikona normalnie, bez żadnego zasłaniania, odsłaniania. I mamy bardzo wysoki overall pod przepałkę, czyli Baresiego. No i ewentualnie Zambrottę, którym gdzieś tam może jeszcze dałoby się grać. Zabierzmy sobie w sumie faktycznie Gianluca Zambrottę. Dlaczego nie? Najbardziej grywalna karta stąd. Nie będziemy patrzeć na overall, bo jakby nie patrzeć, to moi drodzy, overale teraz to bardzo łatwo można zdobywać na przepalenie. No to co? Nazario drugi raz?
Nie za bardzo by to było przyjemne, bo szkoda by było trafić Nazario w duplikacie akurat. Ale dobra, zobaczymy, co tutaj będzie i wiecie co, polećmy sobie może po prostu od lewej do prawej z tym. Co wy na to? Jazda. Zaczynamy od lewej strony, już posiadany, czyli to jest duplikat. To jest drugi raz Nazario, nie mówcie. Pyk! Bergkamp, dobra, okej. Zobaczmy, co się kryje tutaj pod pozycją numer 2. I cyk. Już posiadany? Drugi duplikat? Boli was coś? Cantona, okej. No to już jest lepszy duplikat. Halo, jej. Nie chcemy powtórek. Będzie trzecia? Nie, teraz nie ma powtórki, dobra. Pele, idę po ciebie. Pierwsze statystyki, widzowie. No nie, to nie jest Pele. Pele ma zdecydowanie lepsze podania. To będzie jakaś słaba ikona. Oj, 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 Gary Lineker. Oj, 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 oj. Ej, dobra, na razie to ta ikona jest taka, jakbyśmy w ogóle tak naprawdę nic nie otworzyli, bo są dwa duplikaty i bezużyteczna karta. Dobra, cyk. Nie, no przesada. A ostatni? Dobra, jest jeden duplikat, a jeden nie. To duplikat. Nieprawdopodobne. Dobra, ostatnia karta. Pele. 89 podań, 88 fizyczność. Chyba za duża fizyczność jak na Pele, co? I za mało podań, tak mi się wydaje. 9-5 strzały, 9-4 tempo, co to jest? Stoiczkow, a idź pan z tym pikiem. Co to ma być? Bierzemy potężnego Christo Stoiczkowa. No to zobaczmy teraz na tym koncie 10 rzadkich piłkarzy 92+, co nam tutaj wyleci. Liczymy oczywiście na potężne trafy, naprawdę potężne, potężne trafy. Jest karta Toty. Jaka? Hiszpania, Sergio Ramos to będzie. Okej, w porządku, zawsze to co innego niż Tots, zobaczone jako pierwsze. Fajna, fajna paczka duplikatów. No po prostu wyleciała.